W każdy piątek przypominamy sobie mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego drogę krzyżową. Pielgrzymowanie na Jasną Górę jest mocno związane z przeżywaniem męki Jezusowej razem z Maryją. Idziemy na wały klasztoru, by wejść w drogę Jezusa, która przynosi nam zbawienie. W bolesnych tajemnicach różańcowych niesiemy to misterium męki Jezusowej w zacisza naszych domów, naszych serc. Stacje Jasnogórskiej Drogi Krzyżowej wokół wałów zostały zaprojektowane i wzniesione w latach 1900-1913. Było to dla uczczenia roku jubileuszowego 1900, ale też było to częścią wielkiej odbudowy Jasnej Góry. Zostały ofiarowane jako zbiorowe wotum całego polskiego społeczeństwa. Wykonawcą ważących 5 do 7,5 tony figur z brązu był rzeźbiarz Pius Weloński, a granitowe cokoły wykonał Stefan Szyller. Uroczystość poświęcenia Drogi Krzyżowej miała miejsce 31 sierpnia 1913 roku, a przybyło na nią około 300 tysięcy pielgrzymów. Maryja w naszym różańcowym pielgrzymowaniu prowadzi nas do odnawiania więzi z Jezusem. Wszystko w jej wstawiennictwie za nami jest drogą do Jezusa. Jest wchodzeniem z nią, z Maryją na drogę miłości Jezusa do nas. Często jest obecnością na Jego drodze krzyżowej. Dziś pomódlmy się o zrozumienie tajemnicy krzyża w naszym życiu, o wolność od buntu, od pretensji do Boga, gdy przychodzi trud, cierpienie, choroba, niewytłumaczalne, trudne sytuacje. Bądźmy z Jezusem, jak była z Nim Maryja. Ona stała pod Jego krzyżem. Nie uciekła od Niego. Nie uciekajmy, kiedy przychodzi trud, ale łączmy się z Jezusem, żeby nasza droga życia była drogą miłości. Krzyż zaowocował zmartwychwstaniem. To jest nasza nadzieja.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu.